Co wy tam robicie, chłopaki? Halo? A dlaczego wodospadów nie podziwiacie, co? Co, Franek? No ludzie, to jest jakiś po prostu obłęd. Gdziekolwiek się zatrzymamy, tam ciągle jest coś ciekawego i po prostu nie sposób się ruszać. Już tyle dni minęło, a my jesteśmy jeszcze, nie wiem na jakim etapie naszej podróży. Prawie nic nie zobaczyliśmy, a zobaczyliśmy tak wiele. I jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć. Słuchajcie, ta cała woda, która tutaj jest, z tego miejsca, z tego miejsca i z takich dziwnych miejsc, e, ta woda wypływa, jak ja to nazywam, z dupy. E, nie ma rzeki, nie ma strumyka, po prostu z ziemi, znikąd nagle pojawia się woda i tworzy się wodospad. To jest jeszcze kolejna magiczna część związana właśnie z tym miejscem, że to nie jest rzeka, tylko źródło.
Tak, moi drodzy, warto było tu przyjechać, ponieważ przeżycia mamy niesamowite i widoki również. Ten wodospad to niewątpliwie jedna z moich ulubionych miejscówek. Szkoda, że troszkę daleko, ale, ale niektórzy mają dalej, prawda? Więc nie można narzekać i ciągle uważać, że szklanka jest w połowie pusta, bo jest tak naprawdę w połowie pełna. Teraz właśnie oddalamy się bardziej w stronę strumyka, żeby troszkę odpocząć w ciszy, bo tam szum jest przeogromny. Chłopaki szaleją jak zawsze. I jeszcze na koniec kolejna fajna rzecz. Idę sobie pod górkę, tu są te wodospady właśnie. I mam takie jakieś dziwne mieszanie się powietrza, bo nagle jest przez pięć metrów lodowato, tak jak było na dole. I nagle przez kolejne pięć metrów jest ukrop. Później znowu lodowato w okolicach tam, nie wiem, kilkunastu stopni. A, i później znowu w okolicach trzydziestu, bo ta masa powietrza idąca z góry miesza się jakoś nieregularnie z tym wszystkim, co jest na dole. Bardzo fajna rzecz w amerykańskich kempingach, której niestety trudno zaznać w Europie, to jest odległość między parcelami. Proszę bardzo, tu jest na przykład jedno stanowisko, tu jest drugie stanowisko, a gdzieś tam dalej jest na przykład trzecie stanowisko i jeszcze gdzieś tam dalej jest czwarte. Odległości bardzo fajne. W przeciwieństwie właśnie do tego, co, co jest bardzo często na kempingach, nawet nie mówię o polskich, ale, ale o e, kempingach europejskich, gdzie jest po prostu samochód w samochód, samochód w samochód. Przecież tutaj tych stanowisk jest być może kilkanaście, natomiast w, w Polsce już by było e, miejsc na sto pięćdziesiąt samochodów, bo wiadomo, ludzie pazerni są. Natomiast tutaj te odległości i ta prywatność jest bardzo szanowana. No i kolejny aspekt bardzo fajny to jest to, że nie marnują całej przestrzeni tylko po to, żeby napchać jak największą ilość samochodów, bo tutaj na przykład jest właśnie przestrzeń do e, rozbicia się w swoich parcelkach, a tutaj na przykład jest przestrzeń totalnie użytkowa, czyli puste polany, ewentualnie z jakimiś tam e, stoliczkami. No i ostatni element, który tutaj można bardzo fajnie zauważyć, że jedna parcela mieści na pewno co najmniej dwa samochody, bo można w kilka samochodów przyjechać i sobie zająć stanowisko. E, posiada własny jakiś tutaj na przykład murowany grill, e, jakaś to widzę jest szafeczka na jedzenie, żeby niedźwiedzie nie zjadły. E, no tego typu sprawy, więc jest bardzo fajnie wyposażona i to wszystko jest naprawdę na bardzo, bardzo dużej przestrzeni, więc no życzę Wam wszystkim takiego wypoczynku. No i tu są kolejne jakieś grille. Kolejny grill ze stoliczkiem, kolejny grill ze stoliczkiem. On tutaj właśnie taki murowany. Tam jakiś kolejny komplet stoliczków. A my akurat sobie chwilowo przycupnęliśmy w tymże miejscu.
Pogoda wyśmienita, dwadzieścia dziewięć stopni, ale nie ma słońca, lekko pochmurno. Zresztą słońce już zachodzi, już nie wiem, która jest, dosyć późno. O, bardzo fajny wynalazek, ja na to mówiłem grille z daleka, bo nie podszedłem bliżej, natomiast to jest bardzo fajne, bo tutaj się wkłada drewno i te metalowe płyty się podgrzewają. Tu jest właśnie komin z góry. I dzięki temu można sobie tutaj za pomocą drewna podgrzewać potrawy. A takie typowe grille, duże, duże, duże są tutaj właśnie.